Witeczka Wituchna, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Sektor Legend. Witają się z Państwem jak zawsze Wiktor Chrabąszcz i...
Krzysztof Mróz, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Well, well, well. Dzień dobry, witamy, zacieramy rączki, ponieważ dzisiaj rozpalamy grilla. Dzisiaj sektorowa wersja Wojciecha Kowalczyka, ponieważ jest co świętować. Korona Kielce pokonuje Widzewa Łódź 3-1 i to spotkanie sobie właśnie omówimy. To, że Korona Kielce na wyjazdach często, mówiąc delikatnie, męczy bułę, nie bryluje, to wiemy wszyscy. Natomiast na ostatnie 5 spotkań wyjazdowych z Widzewem Łódź Korona wygrała aż 4, czyli można jednoznacznie powiedzieć, że serce Łodzi bije dla Korony. Krzychu, czy zgadzasz się z tą tezą?
Jak najbardziej. No, podałeś takie fakty, z którymi nie można nawet dyskutować, więc to zdecydowanie musi być prawda.
No i dobrze, dlatego jedziemy dzisiaj. Dzisiaj będziemy rozwalcowywać to wszystko ponieważ po raz kolejny Korona Kielce jest zwycięska w meczu z Widzewem Łódź po raz czwarty z rzędu. Żeby Korona Kielce jakiegoś rywala na poziomie Ekstraklasy pokonała 4 razy z rzędu, w zasadzie na poziomie Ekstraklasy i Pucharu Polski 4 razy z rzędu, to naprawdę dużo rzeczy musi się złożyć. Tu się jednak złożyło. I co, Krzychu? Powiem Ci, że myśląc o tym meczu i w zasadzie o tym, co jest po tym spotkaniu się wydarzyło, ja myślę, powiem Ci szczerze, że kibice Widzewa mają przygotowany już od dawna folder z memami, ze szpilkami, które chcą wyrzucić na Twittera i na inne portale, kiedy Korona przegra, ale po raz kolejny im się to nie udało. Po raz kolejny ten folder będzie musiał poczekać no najpóźniej do wiosny, także no kurde, no co tu możemy powiedzieć? No Korona Kielce wygrywa po raz czwarty z Widzewem. Jeszcze to wszystko widziały dzieci, które tam były przekonywane, że świętokrzyskie jest widzewskie. Drogie dzieci, oczywiście jest cały czas czas, aby zmienić swoją optykę. Na Exbut Arenie na pewno nie będziecie takie smutne, są super zabawy, są gry drewniane czasem, inne rzeczy, czasem można poskakać na takim dmuchańcu, ale przede wszystkim jest piłka nożna, jest Korona Kielce, która jest zdecydowanie wyżej nad Widzewem w tabeli, chyba 6 punktów więcej, więc z perspektywy Korony mieć więcej punktów o 6 od kogoś to jest duży wyczyn. Wracamy na piąte miejsce, wracamy do łask, wracamy na zwycięską ścieżkę. Krzychu, twoje pierwsze przemyślenia po tym spotkaniu.
No tak, w końcu to zwycięstwo. Trochę przewidzieliśmy tutaj w rozmowie z kolegą Alanem przed meczem, że Widzew lubi kończyć te negatywne serie drużyn i na nasze szczęście się to udało. No cóż, byliśmy do bólu skuteczni i tak właśnie musimy grać. Korona ma taki styl, że nie wypracowywuje sobie nie wiadomo ilu sytuacji bramkowych, natomiast jak już jakieś sytuacje bramkowe ma, to po prostu musi je wykorzystywać. Na pewno cieszy gol Antonina, na pewno cieszy asysta oraz gol Boże, jak on się nazywa? <laughs> Na pewno cieszy asysta i gol Davidovicia. No i pewnie niektórych też ucieszy akcja, jaką po prostu tutaj rozegrał Władek Nikolov, który po prostu tak zakręcił obrońcę Widzewa, że ten prawdopodobnie wykopał już dziurę głębokości Bełchatowa. No i po prostu byliśmy zespołem skuteczniejszym, a przez to na pewno lepszym. Jeśli chodzi o tak ogólnie jeszcze o to spotkanie, no to na pewno też trzeba powiedzieć, że Widzew tutaj nie oddał nam tego meczu za darmo. Musieliśmy sobie to wszystko wywalczyć, wyszarpać. No ale wiadomo, że jedyną mocną stroną Widzewa musi być akcent koroniarski, czyli Mariusz Fornalczyk to chyba naprawdę jedyny zawodnik, którego można by tam aż tak bardzo wyróżnić.
Mariusz Fornalczyk zawsze biega taki mocno nagrzany na tym boisku z taką wściekłością na twarzy, ale tak wściekłego to ja go chyba jeszcze nie widziałem. Tak chciał strzelić tę bramkę, no ale niestety nie wyszło i nadal, jeżeli chodzi o bramki w Widzewie, ma ich ile, Krzychu?
<clears throat> Zero.
0 bramek, natomiast tutaj zapomniałeś przez chwilę, jak się nazywa Stjepan Davidović, natomiast mamy nadzieję, że z biegiem czasu o tym nazwisku pamiętać będzie każdy, ponieważ jest to pierwsza bramka Stjepana. Piękna bramka, piękna bramka, wspaniały gol, tak jak każdy gol Korony Kielce w tym spotkaniu. Expected Farfocel był na poziomie 10, strzeliliśmy 3 bramki, także jest to naprawdę kapitalna informacja. Czy według Ciebie, Krzychu, po tym spotkaniu Stelius André i ogólnie po tym sezonie będzie znany tylko z tego, że jest kuzynem Soteriou?
No generalnie u mnie to już jest z tego znany i myślę, że Soteriou będzie miał coraz większy fanbase w Polsce i na świecie i po prostu będzie znany z byciem kuzynem dobrego piłkarza, no bo po prostu no, porównując umiejętności tych dwóch piłkarzy, no to w tym meczu Konstantin Soteriou zdecydowanie dwa poziomy wyżej.
No i też ciekawe, czy na koniec swojej kariery będzie miał więcej bramek w sercu Łodzi niż Andreu. To jest bardzo możliwe, bardzo prawdopodobne. Jeżeli teraz mielibyśmy się w ciemno zakładać, to pewnie byśmy tak stwierdzili. Wracając jeszcze na moment do Fornala, jedyna chyba jasna postać Widzewa, która próbowała, może jeszcze tam miejscami Szechu trochę, który w końcu strzelił bramkę po też wspaniałym farfoclu, o to chodzi w piłce nożnej, natomiast my byliśmy królami farfocli, my byliśmy królami tego miejsca, królami serca Łodzi, natomiast jeszcze przez moment chciałem się odnieść. Widzowie, lecimy dalej, małe problemy techniczne, trochę inny obraz, jeżeli chodzi u mnie i różne rzeczy, wszystko tu się wali w tym pokoju, ale nie wali się sytuacja Korony Kielce, ponieważ wracamy do tego, o czym mówiliśmy, czyli wyobraź sobie, Krzychu, że zapraszasz te wszystkie Dzieci ze Świętokrzyskiego, pewnie z rejonów Skarżyska, czy Starachowic, czy Końskich, które być może są pierwszy raz na meczu. I ty w zasadzie, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, to głównie co robisz pod względem dopingu, to jest śpiewanie Widzew grać, wiadomo co dalej, a jeżeli chodzi o drugą połowę, no to jest to cisza, jest to guzik mute wciśnięty na pilocie. No i co mają teraz te dzieci pomyśleć? Czy myślisz, że jak teraz wrócą do szkoły, to jakiś Bartek im powie, nie no chodź na koronę, będzie fajnie. Jak myślisz?
No myślę, że zdecydowanie Bartek miałby rację, jeśli by tak powiedział. No na pewno Widzew się tutaj nie popisał przed tą publicznością, chociaż żeby być uczciwym, to nie tylko ze Świętokrzyskiego były tam dzieci, ale to już pomińmy. Na pewno zobaczyły kawał porządnego futbolu w wykonaniu Wielkiej Korony Kielce. Natomiast tutaj ty powiedziałeś, że właśnie od połowy nie było dopingu tutaj w ramach jakiejś tutaj, Boże, jak się mówi? W ramach protestu <laughs> kibice Widzewa przestali dopingować swoją drużynę. No to muszę powiedzieć, że Korona świetnie odnajduje się tutaj w jakichś manifestach kibicowskich, protestujących kibicach. Tutaj na Widzewie, gdzie kibice postanowili przestać śpiewać, odnalazła się bardzo dobrze. No i tu mi się skojarzyło też z meczem, że kibice Widzewa może również powinni puścić jakieś Pedro, Pedro, Pedro. To myślę, że nawet może by się jeszcze lepiej nam grało, ponieważ wiadomo, że w takich warunkach Korona również potrafi wygrywać.
No, ale to jest niesamowite, powiem ci, Krzychu, zwłaszcza w tej drugiej połowie, kiedy była ta cisza, którą wspominamy, że z mojej perspektywy, jak tam byłem nisko na poziomie murawy, to było w zasadzie trzy takie akcje, gdzie mówiłem, nie no dobra, teraz nie ma szans na to, że nasz zawodnik wbiegnie między dwóch zawodników rywali i najpierw tak zrobili odpowiednio Nono, potem chyba Nikolov, potem jeszcze Niski, no każdy tam wbiegał, tam była po prostu autostrada i każdy ten mecz Widzewa, gdzie ludzie się pieklą, wyglądają często tak samo, że niby mają te okazje, strzelają w te poprzeczki, mają te groźne sytuacje, tu już się wydaje, że no już za rogiem czeka to odblokowanie na dłuższy czas, że tu już będzie super, ale super chyba nie będzie, bo z tego co pamiętam są teraz punkt nad strefą spadkową, my możemy triumfować, ponieważ mamy 23 punkty, wygląda to obiecująco. Oczywiście trener Jacek Zieliński na konferencji pomeczowej mówił o tym, żeby studzić trochę te zapędy, żeby trochę lodu, natomiast my żadnego lodu po takim meczu nie będziemy przykładać, my się cieszymy aż do meczu z Cracovii, możemy żyć w euforii, możemy się cieszyć, co będzie potem, będziemy zastanawiać się na meczu z drużyną z Krakowa, natomiast tutaj jeszcze odnośnie tego spotkania to Trochę powtórzę to, co powiedziałem na takim szybkim raporcie z murawy, że jeżeli chodzi o początek pierwszej i drugiej połowy, no to zdecydowanie ze wskazaniem na Widzewa mieli swoje szanse, były te poprzeczki, były dobre interwencje Xaviera Dziekońskiego, zwłaszcza ta interparada po strzale Mariusza Fornalczyka, ale co się odwlecze, co się przyfarfocluje, to się przyfarfocluje i właśnie przy takich okazjach widzieliśmy najpierw tą asystę, asystostrzał, chyba tak to trzeba nazwać, Davidowicza, który kończy Antonin, też świetna akcja Nono. Później kuriozalna sytuacja, bo powiem Ci, Krzychu, że oglądałem skrót tego meczu jeszcze kilka dobrych razy i świetna jest ta sytuacja z drugą bramką dla Korony, ponieważ Nono po tej swojej wrzutce chyba się wkurzył, że mu ta wrzutka nie wyszła. Bergier już był przygotowany do tego, żeby tę piłkę wybić, a Kostas sobie tak po prostu wbiegł przez niego, trącił lekko głową i cyk 2-0 i potem pochwalne śpiewy ze strony Widzewa dla swojej drużyny, pełne wsparcie, które potem przyniosło wymierny efekt, ponieważ przez jakieś, no myślę, kurde, 6 minut nieco obawialiśmy się o wynik, ale to było tylko 6 minut, które zostało bardzo szybko później ukrócone przez trzecią bramkę, również kapitalną podanie Długiego i na dwa razy chyba Stjepan Davidović strzelał, później mogły być kolejne bramki, ale bo ja tu o bramkach rozpowiadam, a to nie był najważniejszy moment na boisku w tym spotkaniu. Krzychu, jaki to jest level oplucia dla rywali, jeżeli najpierw Wladek Nikolov złomuje twojego zawodnika na skrzydle, tak jak już wspomniałeś, przepuszczając sobie piłkę, potem podaje w pole karne, niezłe było to podanie, chociaż trochę niecelne, to się w sumie trochę wyklucza, ale to nie było wcale takie złe podanie, bo ono mogło spokojnie znaleźć adresata. I potem zaraz pada bramka na 3-1 i Nikolov jak Jude Bellingham dosłownie leci do tej trybuny gości i tak po prostu, no i co mi zrobicie, jestem wielki Wladek Nikolov. Słuchamy, Krzychu, jak się odniesiesz do tego?
<laughs> No jak mam się odnieść? No w końcu Widzew wydał tyle pieniędzy, żeby sprowadzić sobie dobrych piłkarzy, którzy grają piękną piłkę, a wystarczyło po prostu zaprosić Koronę, żeby tam pograła sobie przez chwilę i teraz kibice, którzy tam kupowali bilety, karnety, w końcu mogli jakąś trochę światowej piłki poczuć. No tak, no Wladek Nikolov po prostu zrobił piękną akcję. No to podanie ja bym się nie zgodził, ono jednak było trochę zbyt wycofane. Chyba że faktycznie tego Wiktora Długosza on zobaczył i taki miał po prostu plan, żeby do niego tę piłkę dograć, to wtedy oczywiście to podanie nie mogło być lepsze, ponieważ idealnie w tempo Wiktor Długosz. Tutaj też nie wiem, czy on w sumie chciał podawać do tego Davidowicza, czy to też miał być taki jakiś strzał, natomiast koniec końców wyszło na nasze, więc na pewno narzekać nie będziemy. Ja się jeszcze chciałem odnieść odnośnie, ty się wypowiedziałeś na temat generalnie całego meczu, to że faktycznie ten Widzew no, coś tam próbował, ale No już chyba jak stracił tę drugą bramkę, trochę się podłamali, wyszli dosyć mocno nabuzowani na drugą połowę, no ale znowu stracili bramkę na 3-1 i to już chyba był totalny upadek, że tak powiem, psychiczny. Tam strasznie głupia druga żółta kartka dla zawodnika Widzewa i tak samo Fornalczyk też bardzo niepotrzebną żółtą kartkę zarobił, która była bodajże czwartą dla niego w tym sezonie, więc będzie pauzował na następny mecz, więc tutaj już widać, że po prostu od pewnego momentu kibice, nie kibice, <laughs> tylko piłkarze Widzewa siedli psychicznie.
Ponieważ my lubimy mieszać te tematy, aby znaleźć jak najszersze grono odbiorców, dlatego teraz, Krzychu, pytanie do ciebie bardzo lifestyle'owe. Widzieliśmy, jeżeli chodzi o ten mecz, jedną z ważniejszych wydarzeń też było to, że Tamar Svetlin zmienił fryzurę. Wydaje mi się, że perspektywa teraz jest taka, że jeżeli chodzi o skalę bycia bożyszczem nastolatek, to trochę stracił, natomiast jeżeli chodzi o taką formę bojową, to trochę zyskał. I jak ty to widzisz, Krzychu? Czy to była odpowiednia decyzja, aby mieć te parę gramów mniej, być może szybszy, zwrotniejszy teraz będzie Słoweniec?
No to może właśnie jakimś tutaj tropem Rubezicia poszedł, może tutaj chciał lepsze zgranie ze stoperami i się tak chciał jakoś może upodobnić tutaj, coś jakoś oddać cześć, czy oddać jakiś szacunek dla Rubezicia i może będzie im się teraz zdecydowanie lepiej grało. Nie wiem, może tak było.
No, dlatego zostawiamy, jeżeli mamy jakąś płeć żeńską, jakieś osoby płci żeńskiej, które oglądają ten podcast, to zachęcam was do zostawienia komentarza, czy Tamar wygląda teraz lepiej, czy wygląda gorzej, jak to wygląda, ponieważ lubimy rozmawiać na wszystkie tematy, ale wracamy do tematu nadrzędnego, czyli tak tego, o czym wspominamy, o czym będziemy powtarzać czwarty raz z rzędu. Korona Kielce pokonuje Widzewa. Widzew był bardzo niemrawy, a ogólnie odnośnie jeszcze tej ciszy, bo teraz mi się przypomniało, że na konferencji pomeczowej, no bo ja też przyznam szczerze, nie jestem zaznajomiony ze wszystkimi domowymi meczami Widzewa, więc nie wiem, czy to jest aż tak rzadki widok, no oczywiście pewnie nieczęsty, ale rzadki widok, jeżeli chodzi o tak długą ciszę. I właśnie jeden z lokalnych dziennikarzy, nie pamiętam, przepraszam teraz imienia i nazwiska, właśnie podkreślił, że taką ciszę na trybunach to ostatni raz słyszał chyba, nie wiem, z 10 lat temu czy coś, kiedy nawet chyba ponad 10 lat temu, kiedy właśnie już był taki schyłkowy Widzew, który spadał z ekstraklasy, dlatego no kurde, trzeba przyznać, że jest to wyjątkowy motyw, że udało się to serce Łodzi wyciszyć.
No tak, to pewnie jest związane tutaj z wielkimi oczekiwaniami. Jeśli ktoś chce się przekonać, jak wielkie były oczekiwania co do Widzewa, to zapraszam na Twittera. Wielu tutaj kibiców Korony ostatnio przypomina wypowiedzi kibiców Widzewa z przeszłości. Więc odnośnie tej konferencji to jeszcze ciekawa rzecz, gdyż właśnie powiedziałeś, że dziennikarz mówi, że nie pamięta takiej ciszy. Mnie zastanawia co innego, ponieważ trener Widzewa powiedział bodajże, że jest za słaby na ten zespół. No i to mam taki, oczywiście nie żebym się przejmował Widzewem, bo mam to gdzieś, natomiast może była to jakaś próba zdjęcia odpowiedzialności z piłkarzy, natomiast jeśli jakiś trener mówi, że jest za słaby na dany klub, no to moim zdaniem powinien po prostu złożyć wypowiedzenie i więcej tego klubu nie trenować. Jeśli jesteś na coś za słaby i widzisz to i się do tego przyznajesz, no to jest takie jakby złożenie broni i powiedzenie, no przykro mi, ja już tutaj nic nie zrobię, bo jestem za słaby. No i ciekawe, to jest bardzo ciekawe, jak to w ogóle zostało odebrane w tym widzewowskim środowisku. No nie wiem, ja sobie nie wyobrażam po prostu takich słów, dla mnie bardzo dziwne i to takie coś, co mnie po prostu zdziwiło, więc chciałem przytoczyć.
Ale to chyba popiera tezę Alana, który z nami rozmawiał, który powiedział, że najlepiej dla Widzewa to by było jakby co mecz był efekt nowej miotły, co mecz nowy trener, także tu się chyba ta taktyka musi sprawdzić, a jeszcze jeśli do tej całej abstrakcji z tej konferencji dodamy to, że ich kapitanowi na tej konferencji w zasadzie z bezsilności chyba już nawet poleciały łzy, no to za dobrze się nie zapowiada ta dalsza przygoda Widzewa z Ekstraklasą. Teraz jest punkt nad strefą spadkową. Skład mają na pewno na to, żeby być dużo wyżej w tabeli, ale jak będą tak grać jak z Koroną, gdzie powiedzmy sobie, Krzychu, szczerze, kiedy zobaczyliśmy ten skład, że z przodu nie ma ani Błanika, znaczy, że nie będzie Błanika, to już wiedzieliśmy wcześniej, ani Wiktora Długosza, że w środku będzie Wojtek Kamiński, który może jak gra ostatnio, no to gra nieźle, no ale Martin Remacle to on nie jest, nie? I co? I my w zasadzie wychodzimy, prowadzimy po 30 paru minutach 2-0. Cały Widzew jest w zasadzie taki sam, czyli niby się tu pieklą, niby tutaj chcą pokazać, że dobrze grają, swoją wyższość techniczną i taktyczną, ale im po prostu nie wychodzi. Chyba teraz też jest taka prawda w Widzewie, że im wszystkim się chce aż trochę za bardzo, że nie mają kompletnie tego luzu i to trochę ich pogrzebuje obecnie.
No pewnie tak jest, no. Nie chcę, szczerze mówiąc, to już mi się nie chce komentować dłużej Widzewa. Przegrali zasłużenie, Korona do bólu skuteczna, tak jak już mówiłem na początku. No i nam się pozostało tylko cieszyć, a Widzew niech się martwi tam swoim grajdołkiem i tyle.
No i tyle, więc pomówmy teraz o Koronie. Wojtek Kamiński, czy to jest Krzysztof Mączyński dla Jacka Zielińskiego?
No tak, jeśli nawiązujesz tutaj do Mączyńskiego w reprezentacji, no to oczywiście był on tam pierwszym wyborem Adama Nawałki. Tutaj Kamiński jest raczej rezerwowym, natomiast zaskakuje pozytywnie. Dał bardzo dobrą zmianę i to już nie pierwszy jego dobry mecz ostatnimi czasy. No tutaj pojawiły się głosy, kiedy był przedłużony kontrakt z tym zawodnikiem, że może nie jest on potrzebny i nie wnosi odpowiedniej jakości. Ja byłem zdania, że jeśli godzi się z rolą rezerwowego, no to jak najbardziej tacy piłkarze też są potrzebni i do szerokiego składu się nada jak najbardziej. Natomiast pokazuje tutaj, że wcale Martin Remacle i Tamar Svetlin nie mogą spać spokojnie, muszą dawać z siebie wszystko, muszą grać dobrze i pokazywać się dobrze na treningach, gdyż Wojtek Kamiński już tutaj czeka tylko na swoją szansę, chociaż parę szans ostatnio dostał, natomiast no nie wiadomo, naprawdę pokazuje się bardzo dobrze. No i ja nie wiem, ostatnio wspominałem, że Jacek Zieliński chyba jakieś odprawia rytuały czarnej magii na niektórych zawodnikach, że po prostu wynajduje z nich jakiś potencjał, którego czasami nawet my, kibice, nie widzieliśmy. No i być może następny rytuał został odprawiony właśnie na Wojtku Kamińskim, gdyż naprawdę zrobił ogromny progres.
Tak, zgadzam się. Jeżeli chodzi o Wojtka Kamińskiego w Koronie Kielce, to im dalej w las, tym lepiej. Zgadzam się też z tym, że chyba bardziej można powiedzieć, że takim Krzysztofem Mączyńskim Korony Kielce jest Konrad Matuszewski, którego paradoksalnie nie zobaczyliśmy w Łodzi na boisku. Grał Marcel Pięczek i chyba nie możemy się bardzo przyczepiać do gry Marcela. Natomiast jeszcze na moment o Wojciechu Kamińskim. To jest chyba zawodnik, który jest bardzo świadomy tego, gdzie ma sufit i nie próbuje ponad to grać. I wychodzi to bardzo dobrze potem w meczach, bo Martin Remacle jest czasem zawodnikiem, który sufit pewnie ma wyżej niż Wojciech Kamiński, ale czasami przesadza, jeżeli chodzi o pewne swoje zagrania, także ciekawa opcja, ciekawa alternatywa. Natomiast tutaj chciałbym, żebyśmy jeszcze porozmawiali o Stjepanie Davidoviczu, ponieważ jest to bramka, jest to asysta. Cały czas tutaj wołaliśmy do Chorwata o to, aby te liczby w końcu przychodziły i te liczby przyszły i czy jest to przełomowy moment, kiedy Stiepka zobaczymy w dużo lepszej formie w kolejnych spotkaniach.
No, każdy by sobie pewnie tego życzył. No my, tak jak mówisz, już od dawna widzieliśmy potencjał w tym zawodniku. Natomiast tutaj zdecydowanie brakowało wykończenia. No, w tej sytuacji, w której strzelił bramkę, to już naprawdę trudniej było chyba do tej bramki nie trafić niż trafić. Natomiast wiadomo, że czasami takie sytuacje rozwiązują ten tak zwany worek z bramkami. No i również tutaj pierwsza asysta.
Więc tutaj może w końcu Davidović zacznie robić jakieś liczby, jak przystało na dobrego skrzydłowego, którym myślę, że ma szansę się stać. Nawet Jacek Zieliński kiedyś na konferencji, chyba <clears throat> po tym jak Wiktor Długosz doznał kontuzji, powiedział, że takim następnym zawodnikiem, który zaskoczy swoimi umiejętnościami, będzie właśnie Stepan Davidović. No i fajnie by było, żebyśmy w końcu zaczęli widzieć tego efekty. No i ten mecz jest takim dobrym zwiastunem tego, więc możemy mieć nadzieję na przyszłość.
Tak, możemy mieć nadzieję na przyszłość. Naszą przyszłością jest mecz z Cracovią. Kolejny zespół, który nam strasznie nie leży, ale to strasznie nie leży. Tak jak te mecze z Górnikiem nam nie leżą, tak jak te mecze z Piastem nam nie leżą, tak samo mecze z Cracovią nam wybitnie nie leżą. No ale chyba to dobrze, że jesteśmy tak nakręceni teraz na ten mecz po takim zwycięstwie w Łodzi, także chyba nic, tylko przedłużyć tę passę zwycięstw do aż dwóch i wygrać na Exbud Arenie.
No zgadza się, Cracovia też lekki dołek, ostatnio z Motorem Lublin przegrana. Wcześniej też, a już nie pamiętam, nie będę tutaj się silił na ekspertyzy. No mamy szansę na pewno, gramy.
Z Radomiakiem chyba, jeśli dobrze pamiętam, wcześniej przegrali 3-0.
Właśnie też mi się tak wydawało, ale nie chciałem rzucać tutaj jakichś niepotwierdzonych informacji. W każdym razie przyjeżdżają do Kielc, gdzie oczywiście Korona w tym sezonie gra u siebie bardzo dobrze, zdecydowanie lepiej niż na wyjazdach. No i tutaj po prostu trzeba te Krakowie zajechać. Jacek Zieliński na pewno dobrze zna ten zespół, zawsze się o tym mówi w kontekście Cracovii, więc tutaj też musiało to paść. No i co? No i mam nadzieję, że zobaczymy tak samo do bólu skuteczną Koronę również w tym starciu.
No, powiem Ci, że jeszcze jeden temat jest odnośnie meczu z Widzewem, bo teraz już się pospieszyłem i wywołałem mecz z Cracovią, natomiast zmiana, jeżeli chodzi o tego półprawego stopera, czyli Bartek Smolarczyk w miejsce Rubezicia. Ten ostatni mecz w przerwie na kadrze Rubeziciowi wyjątkowo nie wyszedł, ponieważ sprokurował rzut karny, żółta kartka, wędka po pierwszej połowie, no nie był to jego wybitnie mecz i nie wiem, czy to jest takie teraz będzie rotowanie co mecz, tu zaskakiwanie, jeżeli chodzi, czy zagra Ruby, czy zagra Smolar. Jak ty to, Krzychu, widzisz, jeżeli chodzi o obsadę tej pozycji? I mam w sumie też jeszcze jeden temat, ale odpowiedz proszę na to pytanie.
Tutaj sprawa jest raczej prosta. No, jeśli trener Jacek Zieliński widzi, że zdecydowanie lepiej na treningach spisuje się Bartek Smolarczyk, to nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy na siłę wystawiać Rubezicia. Natomiast Bartek chyba dostał czwartą żółtą kartkę, więc w następnym meczu raczej zobaczymy sympatycznego, tudzież raczej strasznego, może Czarnogórca. Więc nie, ja tu nie widzę żadnego problemu, żeby rotować zawodnikami. Mamy naprawdę dobrą i szeroką ławkę, jeśli chodzi o naszych obrońców, więc tylko się cieszyć, no i po prostu nie grają najlepsi.
Moim ostatnim tematem, ponieważ to chyba nie wybrzmiało aż tak jak powinno, bo śmialiśmy się nawet w zapowiedzi tego spotkania z Nono na dziewiątce w meczu z Piastem Gliwice, że jeżeli chodzi o to jego granie nawet na dziesiątce tej prawej, to też było głównie zagęszczanie środka pola, trochę takiej mrówczej pracy, mniej takiej widocznej na pierwszy rzut oka, natomiast zdecydowanie chyba inną optykę teraz na grę Nono na dziesiątce będą mieli zwłaszcza zawodnicy Widzewa Łódź. Najlepszy mecz zdecydowanie Nono w tej rundzie. Nawet jak mu to dośrodkowanie chyba nie wyszło, znowu wnioskuję chyba, bo tak machnął, jakby mu nie wyszło, to miał asystę, kluczowy udział też przy pierwszej bramce. No fajny, dobry, stary Nono, chyba tak trzeba to powiedzieć.
Tak, jego chyba najlepszy mecz od kiedy został kapitanem, w końcu zagrał jak kapitan. Mówi, że tutaj przy dośrodkowaniu machnął ręką, a może on po prostu kierował tutaj lotem piłki, tutaj machając rękami, rzucając jakieś czary, żeby wylądowała w idealnym punkcie na głowie Kosty. No tak, no na pewno świetny mecz. Jeden z najlepszych, jak nie najlepszy piłkarz w polu na boisku. No po prostu chcielibyśmy widzieć częściej takiego Nono. Niestety ostatnimi czasy raczej go takiego nie widzieliśmy. Ale może tutaj też jakaś chwila odpoczynku dobrze mu zrobiła i może na świeżości teraz przypomni sobie, że kiedyś naprawdę dobrze umiał grać w ten sport, w piłkę nożną. No i nie, naprawdę świetny występ tego zawodnika. Bardzo, bardzo byłem w szoku. Nie to, że Nono nie lubię, bo wydaje się bardzo sympatyczny, natomiast no, jego gra w tym sezonie pozostawiała jednak trochę do życzenia. Natomiast tym meczem moją mordę przymknął i oby robił to jak najczęściej.
Dobrze, natomiast my, Krzychu, w tym programie na pewno nie chcemy ci mordy przytykać i więc zapytam cię, czy masz jeszcze w całej swojej złośliwości, w całej swojej złej energii, której może chcesz komuś przekazać, a konkretnie chodzi tu oczywiście o Widzew, jakąś szpilkę, jakiś tekst, który szykowałeś od zakończenia tego spotkania z Widzewem, więc prosimy, jeżeli teraz chodzi o one man show, zrób one man show, tutaj czekamy, Krzysztof.
Nie no, tutaj tak szczerze to ciężko mi się silić na coś oryginalnego. Ja też miałem zapisanych kilka wypowiedzi kibiców Widzewa, żeby się do nich podnosić, natomiast chyba już wszystkie zostały odnalezione gdzieś tam po Twitterze czy też Xie latają. No i tutaj myślę, że nic oryginalnego nie wymyślę. No po prostu wiadomo, że teraz w Łodzi boli Widzew wielka korona i wielka korona będzie boleć teraz jak najwięcej zespołów.
O tak, zdecydowanie to liczymy. Chyba, jeżeli się nie mylę, zostały 3 mecze do końca rundy, 2 domowe z Krakowem i z Wisłą Płocki, wyjazd do Chojnic w STS Pucharze Polski. Krzychu, rozumiem, że nie masz już nic do dodania, jeżeli chodzi o ten mecz, także dziękujemy wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka.
Poczekaj, właśnie mam, <laughs> bo jeszcze tam wspomnieliśmy coś trochę, no ale jeszcze się nie rozpływaliśmy nad grą Xaviera Dziekońskiego w tym meczu, bo to, co nam wybronił w kilku sytuacjach, to naprawdę warte jest wspomnienia trochę więcej. Już się w tym programie wiele razy nachwaliliśmy Xaviera, natomiast no, trzeba jeszcze tutaj oddać, że to, co robił w tym meczu, to naprawdę było fenomenalne. No i po prostu chciałem dodać, że jak najczęściej chciałbym coś takiego wspominać, ale na pewno zasłużył sobie, żeby tutaj taki moment na kanale Sektor Legend. Wiadomo, że to jest ogromne wyróżnienie, więc na pewno Xavier musiał tutaj chwilkę dostać.
Jak najbardziej, dzisiaj nie było, może poza fryzurą kąciku Tamara Svetlina, natomiast rozpoczynamy kącik Xaviera Dziekońskiego, który też jest wszemi wobec obecny, jeżeli chodzi o ten program. Dziękujemy wam za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle zapomniałem na początku powiedzieć, że jest to transmisja pay-per-view, także zachęcamy was do zostawiania łapek w górę, subskrybowania tego kanału oraz pisania w komentarzach, co sądzicie o tym spotkaniu. Natomiast my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!